Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe kropka p l. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń siedemset sześćdziesiąt siedem czterysta czterysta. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
I czas rozpocząć dzisiejszy temat dla reportera, drodzy słuchacze. W studiu ze mną jest oczywiście od samego rana Kasia Prałat-Idzik.
A to powiedział Bartosz Skopiński.
Tak jest. No i drodzy słuchacze, my czekamy tutaj na wasze telefony.
Bo jest jeszcze z nami Leszek Wspaniały.
Mm. No tak, no jest. No tylko się nie odzywa w ogóle. Nie wiem.
Jestem, dzień dobry, witam was i witam waszych słuchaczy.
O, o grzybach myśli.
Nie o grzybach, wcale nie o grzybach, tylko właśnie wrzucam aktualny stan Odry w Głogowie, która systematycznie opada i w czwartek już będzie poniżej stanu, stanu alarmowego.
Bardzo nas to cieszy.
W Ścinawie już poniżej stanu alarmowego.
Także sytuacja się stabilizuje i wraca do normy. Dziś spróbujemy się dowiedzieć między innymi, kiedy ruszy wielkie sprzątanie na tych terenach, które niestety woda z Wysokiej Odry zalała. No i też szykujemy kolejne ciekawe informacje wspólnie z naszymi reporterami dla was. Był to weekend obfitujący w różne imprezy i w wielu galeriach zdjęć możecie zobaczyć, co działo się w regionie, a jeśli byliście na tych imprezach, no to możecie sobie tymi zdjęciami właśnie przypomnieć, jak to wyglądało w całym Zagłębiu Miedziowym.
Byłeś na grzybach?
Zapraszamy.
Ja po, po biegu, po miód poszedłem na trasę, bo widziałem, że przy trasie rosły kanie, to z pięcioma kaniami z Przemkowa wróciłem.
To nie miałeś czasu. Nie mógł, nie mógł odpuścić, nie.
No nie, no co ty, jak stało ich tyle, to jak to odpuszczać? Nie wolno, tym bardziej, że była kolacja.
Zostało ich tyle, a tylko pięć zabrał. No tak, na, na, na zdrowie. Drodzy słuchacze, faktycznie grzybów się pojawiło troszkę w lasach, natomiast słyszałem, że to są grzyby, które są niestety, ale w większości robaczywe.
Może dlatego, że popadało, a potem było sucho i dlatego. Tak.
Być może. Natomiast mam nadzieję, że to nie będzie taka jakaś plaga tych robaczywych grzybów w tym roku. Jeszcze takie zdrowe, zdrowe znajdziecie. Póki co to czekamy na wasze telefony siedem sześć siedem czterysta czterysta. Jak znajdziecie telefon, to też dzwońcie do nas właśnie pod ten numer. Informujcie, co tam u was, co zaobserwowaliście, co wam się nie podoba, co chcielibyście zmienić. Może jakiś trudniejszy temat, cięższy jakiś kaliber, a może jakaś dyskusja. Wszystko zależy od tego, jak to się dzisiaj potoczy w poniedziałek trzydziestego września.
No właśnie, zapraszamy. siedem sześć siedem czterysta czterysta do telefonowania w temacie dla reportera. Czekamy na zgłoszenia na tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Może już jakieś tematy mają swój szczęśliwy finał, o tym też jak najbardziej mówcie na naszej antenie. Może nawet chcecie wysyłać kwiaty i motyle w ramach podziękowania osobom, które sytuację poprawiły. No to są takie możliwości i do tego namawiamy. Jeszcze raz przypominam numer do nas na antenę siedem sześć siedem czterysta czterysta.
Tak, czekamy, drodzy słuchacze. No i wspominałem o galeriach zdjęć, jest ich naprawdę sporo. I od Kasi Rososzko, i ode mnie, i od Iwony Mierzwiak, bo działo się dużo i od, od Maćka Iżyckiego także, bo przecież wspinano się na kielich w miniony weekend w Lubinie. No i też nie zabraknie zapewne ciekawych wydarzeń w nadchodzącym tygodniu, o których na bieżąco będziemy Was informować, a Wy jak chcecie sobie zaplanować czas, no to dział co gdzie kiedy poleca się portalu miedziowe kropka p l, bo tam imprez wszelakich różnej maści sporo. Organizatorzy stają na wysokości zadania i korzystają z tego bezpłatnego narzędzia, informując nas o tym, co się będzie działo, no i za, co za tym idzie was, drodzy mieszkańcy Zagłębia Miedziowego. Czekamy. siedem sześć siedem czterysta czterysta przy poniedziałku, weekend za nami. Co tam ciekawego zaobserwowaliście? A może komuś, tak jak tu już mówiliśmy, należą się kwiaty i motyle. To też jest taka możliwość.
I warto z tej możliwości skorzystać. Całe Zagłębie zapraszamy. Lubin, Polkowice, Głogów, jeszcze inne miejscowości pod numer siedem sześć siedem czterysta czterysta. Dzwońcie, dzwońcie do dziewiątej czterdzieści pięć, jeszcze dużo czasu, ale czas szybko mija. Nie ma co czekać do ostatniej chwili, zastanawiać się od razu. Dzwońcie i zgłaszajcie temat.
Dzisiaj też będę przygotowywał informacje. Już powiem, że dzisiaj na godziny popołudniowe można się wybrać do Zamku Książąt Głogowskich. Tam bowiem wykład połączony z prezentacją publikacji, a publikacja dotyczy Głogowskiej Fabryki Zegarów Wieżowych Karla Weissa, Karla Weissa i jego następców. Będzie można porozmawiać z autorami, ale będzie można też nieodpłatnie publikację zdobyć. Wstęp na to spotkanie dzisiaj w Zamku Książąt Głogowskich jest wolny. Wykład Michała Olejniczaka pod tytułem Głogowska Fabryka Zegarów Wieżowych Karla Weissa i jego następców. No i to będzie połączone z prezentacją książki o tym samym tytule. Tak więc jeśli kogoś ta tematyka interesuje, to zapraszamy serdecznie dziś na siedemnastą do Głogowskiego Muzeum. Opracowanie zostało wydane przez Głogowską Fundację Lokalnych Inicjatyw Społecznych i też dzięki dofinansowaniu Gminy Miejskiej Głogów. To dziś o siedemnastej i tak naprawdę każdy mieszkaniec może na to spotkanie, na ten wykład przyjść i zdobyć bezpłatnie wspomnianą publikację, książkę, jakby tego nie nazwać.
No, zapraszamy bardzo gorąco. Ciekawy temat. No i no, warto skorzystać z takiej propozycji. Różne ciekawe propozycje też są u nas na miedziowe kropka p l w zakładce co, gdzie, kiedy. Zapraszamy organizatorów imprez do umieszczania informacji na temat tych wydarzeń, które proponujecie, bo to bezpłatna forma. Klikacie zakładkę co, gdzie, kiedy, tutaj przycisk utwórz wydarzenie, wypełniacie formularz i voilà. I gotowe. Zapraszamy, korzystajcie.
Proste, proste jak budowa C E P.
Tak, a my do tej zakładki często zaglądamy i właśnie w oparciu o nią opowiadamy naszym mieszkańcom naszego regionu o tych wydarzeniach, które proponujecie, więc warto skorzystać, szczególnie, że to jest bezpłatne narzędzie.
Zapraszamy serdecznie. Ja w najbliższych dniach Postaram się zaprosić do studia, choć wiem, że <laughs> bardzo napięty ma czas ostatnio, ale jednak jak nie, jak nie do studia, to przynajmniej telefonicznie. Będziemy nagrywać Anię Gomułkę z Fundacji z Dalkowa, bowiem piątego października w Dalkowie pamiętniki melodią, pamiętnik melodią opowiedziany, czyli spotkanie koncertowo-czytelnicze. O szczegółach już niebawem na naszej antenie, ale też i w portalu regionu miedziowe kropka p l. Do Dalkowa będzie warto się wybrać piątego października na szesnastą. Wstęp będzie wolny, a co tam się będzie wydarzać? No to Anna Gomułka już niebawem na naszej antenie zapewne opowie.
No i nie tylko Ania odwiedzi nas w studiu Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Dziś na przykład będą tematy takie dla zdrowia ważne. Będziemy zapraszać do Ekobazy w Lubinie, bo tam startuje cykl warsztatów, które nas wprowadzą, ale też chyba przygotują na jesień, więc warto posłuchać. Edyta Bagińska dzisiaj po południu u nas w popołudniowych rozmowach z gośćmi w studio, ale Michał Górawski też powie, jakie tematy zaproponuje w październiku, jak idzie o spotkania z historią w klubie Mayday w Głogowie. To też taka bezpłatna akurat propozycja, spotkania z historią we wtorki co tydzień w klubie Mayday w Głogowie. Z tego też warto skorzystać. Szczególnie jak są to bezpłatne wydarzenia, no to szczególnie. No i namówcie młodzież, żeby też korzystali. Zawsze to dodatkowa forma, taka zupełnie inna, jak idzie o naukę historii. Myślę, że może wam to pomóc później w szkole.
No może, tylko, tylko trzeba się wybrać.
Młodzieży. Tak, na siedemnastą, więc już po szkole jak najbardziej.
Na spokojnie. Chyba że ktoś ma zajęcia dodatkowe. To zawsze można namówić kogoś z zajęć dodatkowych, żeby na to wybrać się właśnie.
To mogą być takie dodatkowe, darmowe zajęcia.
No jasne, że tak. Drodzy słuchacze, my tutaj czekamy na wasze telefony, a wy coś dzisiaj tak jakby zapomnieli w ogóle, że coś jest, jakiś temat dla reportera.
Właśnie, jeszcze nie było żadnego telefonu.
No jest temat dla reportera. Ja to nawet kwiaty i motyle mam już ustawione, liczyłem na to, że tu coś się już pojawi. A, a tu nic, cisza.
Na razie nic.
Oho, cisza. Echo, echo.
Nie, coś nie możemy się doczekać, a <laughs> wydawałoby się, że po weekendzie, kiedy na pewno miło spędzaliście czas, to tych tematów dzisiaj nie będzie brakowało, a tymczasem jak na razie spokój. Natomiast zapraszaliśmy na dziś na popołudnie, a przypominamy też, że od września trwają już zajęcia Nordic Walking Senior i jutro pierwsze październikowe, bo jutro pierwszego października to, to pierwsze październikowe o godzinie szesnastej zbiórka w pobliżu Centrum Informacji Turystycznej przy ulicy Koszarowej jeden przy Fosie i tam Celestyna Grobelna prowadzi zajęcia dla seniorów, ale też tak naprawdę dla każdego, kto ma chęć pomaszerować z kijami. Głównie zajęcia odbywają się w fosie miejskiej, bo jest ona i oświetlona, i tam jest bezpiecznie, z dala od aut. Tak więc od szesnastej do osiemnastej jutro kolejna odsłona Nordic Walking Senior. Zapraszamy serdecznie tych, którzy lubią maszerować z kijami.
I z tego też warto skorzystać, bo to darmowa propozycja.
Tak.
No właśnie, więc takich darmówek to jest bardzo dużo w naszym regionie, tylko trzeba je odnaleźć, a można ich poszukać u nas na miedziowe kropka p l. siedem sześć siedem czterysta czterysta. Drodzy słuchacze, to jest temat dla reportera. Czekamy na wasze telefony. Może coś na drogach naszego regionu jest nie tak, jakieś dziury się pojawiły nowe może, albo coś z zielenią yy, nieodpowiednio zadbane. No to zapraszamy, dzwońcie. Może jeszcze jakieś inne tematy bywają bardzo, bardzo różne. Tematy zgłaszane przez mieszkańców naszego regionu w naszej audycji do dziewiątej czterdzieści pięć czekamy, ale dłużej nie będziemy czekać. Szczególnie, że już dziesięć minut audycji za nami i jak na razie jeszcze Leszek nie zanotował ani jednego tematu.
Pusta kartka przede mną. Pierwszy w tym tygodniu, a ostatni we wrześniu temat dla reportera. Czekamy, drodzy słuchacze, bo jak nie doczekamy się, to pewnie jakaś muzyka spróbuje was tutaj zmobilizować do dzwonienia.
To jakoś rozruszać chociaż, bo to...
To może rozruszajmy faktycznie.
Dzień dobry Państwu, a nie usłyszałem, gdzie jest zbiórka w Lubinie dla powodzian.
Z tego, co mieliśmy informację sprzed weekendu, to aktualnie nie jest prowadzona nigdzie. Chyba że ktoś ma taką informację, że jest, to zapraszamy, ale aktualnie nie mam takiej zorganizowanej zbiórki.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiamy, do usłyszenia.
Także to, jeśli chodzi o zbiórki, to aktualnie na terenie Lubina nic nie wiadomo na ten temat.
Tak, chyba że ktoś prowadzi, ale...
Wcześniej na pewno kibice prowadzili, to, to pamiętamy. Zresztą kibice też dość mocno pomagali.
I do hali na mecz można było przynieść, natomiast tam też sytuacja się zmienia i były też sygnały, że z racji tego, że odpowiedź mieszkańców regionu, nie, nie tylko, ale też i całej Polski była tak duża na te potrzeby, że w pewnym momencie już było tego, na przykład jak się dowiozło łopaty czy rękawice w jedno miejsce, był sygnał, że tu jest za dużo, no to było to przedysponowywane w inne lokalizacje, gdzie tego typu rzeczy jeszcze nie było.
Tak.
No ale tu w tym przypadku już mamy jasność. siedem sześć siedem czterysta czterysta, czekamy, drodzy słuchacze. Poniedziałkowy temat dla reportera trwa. Zapraszałem na dzisiejsze spotkanie do Zamku Książąt Głogowskich. Zapraszaliśmy na jutrzejsze zajęcia Nordic Walking. No i zapraszamy też na najbliższy serwis wiadomości lokalnych Radia Elka Zagłębia Miedziowego o godzinie dziesiątej. Tam na pewno nie zabraknie świeżych i nowych informacji dla Was, drodzy słuchacze. W różnych nastrojach, jeśli chodzi o sport, kończyli weekend fani sportu. Nie było niespodzianki wczoraj w Lubinie. Industria Kielce wygrała z Zagłębiem trzydzieści cztery dwadzieścia jeden. Udany debiut ligowy nowego szkoleniowca K G H M Zagłębia, Marcina Włodarskiego. W końcówce gol strzelony na jeden do zera i zwycięstwo z Radomiakiem. No niestety nie może coś formy złapać w tym sezonie w Betclic pierwszej lidze Chrobry Głogów, który w końcówce stracił dwa gole i przegrał w Gdyni z Arką zero do dwóch.
No i też galeria zdjęć poleca się z biegu po miód. Tam w sumie na kilku dystansach w różnych kategoriach wiekowych, biorąc pod uwagę biegi główne na siedem i dwadzieścia jeden kilometrów oraz dla tych najmłodszych, blisko osiemset osób wystartowało właśnie w Przemkowie podczas Dolnośląskiego Święta Miodu i Wina, a już taka stricte galeria z, dla tych, co lubią miód, wino i nie tylko, no to od Kasi Rososzko też poleca się, co tam się na straganach działo, co można było kupić, czego, co można było spróbować, czego można było się napić. No, a biorąc pod uwagę, że z pełnymi koszami mieszkańcy regionu opuszczali park w Przemkowie, no to myślę, że byli zadowoleni, choć pewnie portfele nieco szczuplejsze, bo nie wszystkie ceny były w granicach rozsądku. No ale cóż, na takich imprezach tak to właśnie jest, że jest okazja,
Że, że ceny nie są w granicach rozsądku.
że nie są w granicach rozsądku. No i cóż, nic na to nie poradzimy, no ale też fajnie jest mieć jakiś zakup właśnie z takiej kultowej imprezy, która w Przemkowie jest, czyli Dolnośląskie Święto Miodu i Wina, to o czym często mówiliśmy, ogólnopolskie nawet można by rzec.
No tak, no ale z tym miodem to też jest tak, że e, każdy pewnie ma inną cenę.
Tak, dokładnie, za wrzosowy, litrowy stówka.
Nawet tyle, no właśnie, właśnie. Są takie rodzaje miodu e, mało dostępne, więc i cena wyższa. Pewnie tak to działa.
No ja się nie dziwię.
Ale miód taki na jesień, na zimę, no samo zdrowie.
Kochani, my tu czekamy.
Czekamy, czy robimy przerwę?
Nie no, czekam jeszcze chwilę, no poczekam chwilę, wiesz.
dziewiąta trzydzieści zawsze w...
No, no ja wiem, że dziewiąta trzydzieści, ja wiem, taki z takim smutkiem, dziewiąta trzydzieści.
<laughs> robiliśmy. Czyli żeby zacząć drugą połowę, to trzeba jeszcze przerwę zrobić.
<laughs> Dobra. To to nie doliczamy czasu gry w takim razie, tylko robimy przerwę. Zaraz po niej krótka, za, zaraz po tej krótkiej przerwie reklamowej wracamy do was z drugą częścią dzisiejszego tematu dla reportera. No i wracamy do was. Znaczy, my wracamy teraz. Pytanie, czy wy przyjdziecie.
Pytanie, czy, czy, czy wrócicie po weekendzie do nas tutaj, jeśli chodzi o telefonowanie. Natomiast ja mam bardzo dobre informacje dla lokatorów mieszkań spółdzielczych w Głogowie. Dzisiaj rozpoczęła się, jak to mówią fachowcy w Nadodrzu, procedura uruchamiania centralnego ogrzewania. Czyli generalnie już jak dobrze pójdzie, w niektórych mieszkaniach dziś będą ciepłe grzejniki, kaloryfery. No ale ta napełnianie instalacji potrwa pewnie parę dni, tak więc nie wszyscy jednego wieczora, tak jak na przykład dzisiaj, tylko w ciągu najbliższych dni sezon grzewczy już rozhula się na dobre. Przynajmniej jeśli chodzi o zasoby spółdzielni mieszkaniowej Nadodrze. Takie mamy informacje bezpośrednio od pana Waldemara Figury, kierownika do działu eksploatacji Nadodrza. Dziś też o tym będzie mowa w poradniku lokatora o godzinie trzynastej piętnaście.
Mm, prędko chyba ten sezon startuje. Czy to takie złudzenie?
Dzisiaj piątka o poranku dzisiaj była, z tego co widziałem.
Nawet i mniej na chwilę.
Było, było. Nawet mniej miejscami było.
No ale co?
siedem sześć siedem czterysta czterysta.
No ale nic, nic nie zrobimy, no taki już czas przyszedł, to już ta pora.
Drodzy słuchacze.
Październik za chwileczkę, za kilkanaście godzin.
Może ta pora tak demotywuje naszych słuchaczy.
Nie nazwałbym tego miesiącem październik.
<laughs> Wiem, o czym pomyślałeś.
Jak powiedziałeś październik, to inaczej usłyszałem.
Wy, wy, wyrzuciłeś A z, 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 z literki P.
Tak, tak. Dodałem zupełnie inną literkę, tak, tak. Nie zmienia to faktu, drodzy <laughs> słuchacze, że my czekamy teraz na to, żeby się ten październik rozpoczął na dobre, bo mamy trzydziesty dzień września jeszcze. Mm, tak dzisiaj właśnie sobie pomyślałem, że jak to tak szybko się zrobiło, tak ciach bumbencji już od razu chłód poczuliśmy.
Ekspresem.
Mm, natomiast tej ładnej pogody jeszcze ma nie brakować za tydzień we wtorek osiemnaście dziewiętnaście stopni, no to jeszcze jest ładna temperatura.
Uuu, to już cieplutko będzie, jak na tę porę roku.
To jeszcze ładna temperatura. W ogóle patrzę sobie na pogody długoterminowe i ogólnie synoptycy mówią, że te czternaście piętnaście stopni to tak dość często będziemy oglądać, co bardzo nas cieszy i to aż tak do trzydziestego pierwszego października niby.
Czyli złota polska jesień.
No, patrząc na to, co jest w prognozach na październik i ta duża ilość słońca, no faktycznie trochę opadów deszczu też się pojawi, no ale myślę, że tak, że piękna polska złota jesień, szczególnie, że jeszcze w okolicach połowy listopada ma być dość słonecznie i, i przyjemnie, mamy nadzieję, choć początek listopada według prognoz to dramat jakiś.
Ojejku, do listopada to jeszcze pięćdziesiąt razy prognozy się zmienią. Drodzy słuchacze, skoro, skoro wszystko w porządku w naszym regionie, nie ma tematów dla naszych reporterów, to może chociaż zadzwońcie, poopowiadajcie, jak tam sytuacja grzybowa w lasach, ile nazbieraliście w weekend.
pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt. O, na przykład.
Zobaczymy, kto będzie miał najwięcej.
Ja też mogę powiedzieć, że uzbierałem tonę.
Ale naprawdę mówimy, a nie tak sobie.
To tak sobie, tak sobie uzbierałem dwie. <laughs> Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, nie czekajcie na, na słuchaczy, bo słuchacze są wszyscy w lesie. Nawet mój mąż pojechał do lasu, ja tylko ubolewam, że nie mogłam, nie, nie mam jakich warunków, żeby jechać do lasu.
A,
Mhm.
Bo ponoć wysyp w lesie bardzo duży, czarnołebków bardzo dużo i dlatego wszyscy są w lesie, a nie tam będą się żalić na cokolwiek.
Mhm. No może coś w tym
tak, no nie ma na...
Pozdrawiam, pozdrawiam was
jest.
Pozdrawiamy.
serdecznie.
Pozdrawiamy również bardzo gorąco.
Ale słyszeliście, słyszeli, słyszeliście naszą słuchaczkę stałą.
Zobaczymy, ile mąż przywiezie tych grzybów.
Nawet mój mąż.
Nawet.
To jak już nawet pani mąż, to już <laughs> myślę, że nawet grzyby są.
No, grzybów jest w bród.
Tak, chyba tak.
Miejmy nadzieję tylko, że y, mieszkańcy regionu nie porozjeżdżali tych lasów, bo jak jechałem akurat na, do Przemkowa na bieg, a potem na Święto Miodu i Wina, to niektórzy to by najchętniej z auta zbierali te grzyby. Zamiast zostawić gdzieś przy drodze, na parkingu, no jest taki wysyp, że można, tylko no, po lasach raczej się nie jeździ.
Ale to można. Tak, tak, tylko może, że można y, zbierać grzyby z auta, jak się podjeżdża na przykład na jakąś zatoczkę, a tam stoi pan, który sprzedaje kurki.
A, o.
Na przykład.
<laughs> To można.
Ale powiem, żadna przyjemność kupować grzyby. Zbierać tak, ale kupować? Chyba że ktoś się nie zna po prostu, ale z drugiej strony, czy masz pewność, że ten, co sprzedaje, to się zna?
No nie masz pewności tak naprawdę.
Ja, ja, ja patrzę w oczy. <laughs> I wtedy wiem.
Nie wiem, czy dalej obowiązują te przepisy, ale osoby, które e, kiedyś przynajmniej sprzedawały grzyby, to najpierw musiały udać się do sanepidu, żeby sprawdzić, czy to wszystko gra. Aż chyba sam z ciekawości sprawdzę, czy w dalszym ciągu to obowiązuje.
Dobry temat dla reportera.
Hmm, sam sobie zgłosiłem temat, skoro,
Proszę bardzo,
Super, super.
skoro, nie, skoro nie chcecie
zapisz tam na kartce.
Weź tam sprawdź, czy trzeba do sanepidu jeszcze zgłaszać.
dzwonić.
siedem sześć siedem czterysta czterysta. Drodzy słuchacze, zapraszamy bardzo gorąco. A ciekawe, gdzie więcej grzybów? Czy w lasach przemkowskich, czy na przykład tutaj w Grochowice, czy, czy Leśna Dolina?
Czy państwowych. No, w Leśnej Dolinie dużo grzybów nie ma.
Bo już wszystkie wyzbierane. Na przykład może.
Ale w takich lasach grochowickich.
Ja odnoszę,
Takich od Kotli do Grochowic.
odnoszę wrażenie, że to są takie tereny Bielawy, Grochowice, że tam jak jest sezon, to po prostu grzyby są non-stop.
A aż do y, Radzynia. Jestem tego pewien.
Choć akurat tam, że tak powiem, nie uczęszczam, bowiem tamtych rejonów za mocno nie znam, ale kiedyś jak przyjeżdżałem rowerem, to z rowerów, z roweru było widać i kozaki, i, i podgrzybki, także tak jak mówię.
I, i kozaki, i inne koszulki.
Tak, tak, tak. To dobrze, koźlarze, o tak, żeby, żeby tak już było fachowo.
A, widzisz. Tak gdzieś przy brzozach łaziłeś.
Jechałem przy brzozach.
No, dobrze. Słuchajcie, dziewiąta trzydzieści dziewięć na naszym zegarku. sześć minut zostało. Ja bym chciał jednak, żeby ktoś zadzwonił. A jak nie zadzwoni, to zagramy jeszcze jakiś utwór i się na chwilę tutaj jeszcze pojawimy przed końcem tematu dla reportera.
Wyłączymy, czekając na wasze telefony.
No nie ma telefonów, to nie będę przecież naciągał.
Nasza słuchaczka chyba jednak miała rację, że wszyscy w lesie.
Wszyscy na grzybach. A co, masz jakiś podgląd?
A, a, a wydawałoby się, że
Nie, po prostu tak sądzę potem, że nikt nie dzwoni.
Kasia jako dzik, Kasia jako prawdziwy dzik, ona ma tam kamery porozstawiane w lesie, ona wszystko <laughs> widzi
Tak, fotopułapki.
fotopułapki.
na ludzi. Halo, halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
E, Ja dzwonię w tej sprawie Krzyczyna Wielkiego Szafirowej. Czy jest coś wiadomo na temat tej drogi, czy jeszcze nie?
Była już odpowiedź.
No ja akurat w czwartek nie słuchałam i jakoś nie miałam możliwości słuchać w czwartek i nie wiem właśnie, jaka odpowiedź była.
Mm, Proszę dać nam chwilę.
Za chwileczkę poszukamy te, te, te odpowiedzi, natomiast no, Iwona Mierzwiak zajęła się tematem
Mhm.
i za momencik postaramy się udzielić odpowiedzi.
Ja tutaj nawet znajdę to nagranie Iwony.
Bartku, przejmiesz mikrofon, mam ważny telefon.
Proszę bardzo, ja tu już szukam nagrania Iwony, która właśnie na temat Szafirowej się wypowiadała.
Dobrze, dobrze.
Także wte, to ja polecam, ja, także ja polecam albo teraz sobie posłuchać na linii, albo na przykład dać głośniej radioodbiornik.
A, na linii, na linii.
Słucha pani...
No to,
Słucha pani aktualnie radia y, nas, Radio Elka Zagłębie?
tak, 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 cały czas tam.
No, to się rozłączamy. Pani daje głośniej sobie radioodbiornik, żeby było wszystko lepiej słychać.
Dobra, okej. Dziękuję. Do widzenia.
Świetnie, do usłyszenia.
Proszę bardzo, także, także tutaj jest odpowiedź właśnie Iwony w sprawie ulicy Szafirowej.
Proszę posłuchać.
Dzień dobry, witam Was serdecznie. Jedna z mieszkanek Krzyczyna Wielkiego pytała dwa dni temu na antenie Radia Elka Zagłębia Miedziowego o ulicę Szafirową. Tam droga idzie do pewnego momentu, ale nie dochodzi do numeru dziesięć dziesięć jeden i pytała, dlaczego nie poprowadzono dalej tej drogi. W tej sprawie poprosiliśmy Urząd Gminy Lubin o odpowiedź i ją otrzymaliśmy.
Dlatego, że w czasie przeprowadzonej wizji lokalnej na etapie projektowania tej ulicy Szafirowej okazało się, że ten odcinek około trzydziestu metrów nie jest przez nikogo użytkowany. Właściciele znajdującej się tam posesji dojeżdżają do domu od strony ulicy Granitowej.
Powiedziała nam rzeczniczka prasowa Urzędu Gminy w Lubinie Sylwia Roskosz. Mam nadzieję, że naszą słuchaczkę będzie satysfakcjonowała ta odpowiedź. Iwona Mierzwiak, do usłyszenia.
No i tym
No i,
Taka była odpowiedź.
samym taka była odpowiedź, dziewiąta czterdzieści sześć na zegarkach. I tą właśnie odpowiedzią powtórkową kończymy dzisiejszy temat dla reportera.
i bardzo dziękujemy za wszystkie telefony.
Zapraszamy na jutro na dziewiątą piętnaście.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe kropka p l. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń siedemset sześćdziesiąt siedem czterysta czterysta. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.